Naszymi rodakami mieszkającymi w Rosji oddać cześć polskim oficerom zamordowanych 70 lat temu przez służby specjalne ówczesnego Związku Radzieckiego i pochowanych wraz z innymi jeńcami wojennymi we wspólnych grobach w katyńskim lesie. Mieli oni wylądować na wojskowym lotnisku w Smoleńsku, aby potem autobusami dojechać do Katynia. Nikt z nich nie przewidywał wówczas, że to chwalebne dzieło, którego się podjęli, okupią własną śmiercią. Było ich 96 osób w różnym wieku, o różnych poglądach politycznych i religijnych, pełniących różne funkcje państwowe i społeczne, ale połączonych ideą uczczenia tych, którzy kiedyś oddali życie za naszą ojczyznę. Ich śmierć pod Smoleńskiem jest kontynuacją tragicznych wydarzeń w historii naszej ojczyzny, także bogatej w nieszczęścia i łzy. Odeszli oni do domu, który jest wysoko ponad chmurami wśród gwiazd. Hen za chmurami tam chciałbym bardzo już być, hen za chmurami tam z moim Zbawcą już żyć. Wiem, że szykuje On prześliczny dla mnie dom, hen za chmurami tam wśród gwiazd. Wśród tych codziennych trosk, kiedy ciężko jest mi, do nieba wznoszę wzrok, tam nadzieja ma dni. Wiem, że szykuje On prześliczny dla mnie dom, hen za chmurami tam wśród gwiazd. 10 kwietnia 2010 roku, w 70. rocznicę tragedii katyńskiej, o godzinie 7:28 rano czasu polskiego z lotniska w Warszawie wystartował samolot Tupolew Tu-154M z 96 osobami na pokładzie, biorąc kurs w kierunku Katynia. Po ponad godzinnym locie, podczas lądowania w Smoleńsku, samolot uderzył w ziemię i wszyscy zginęli na miejscu. Była to największa pod względem liczby ofiar katastrofa lotnicza w historii Polski. Odeszli od nas ludzie nieprzeciętni. Jak długo w sercach naszych, choć kropla polskiej krwi, jak długo w sercach naszych Ojczysta miłość krwi, stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski ród. Jak długo Wisła wody nad Bałtyk będzie słać, jak długo polskie grody nad Wisłą będą stać. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski ród. Śmierć pasażerów i załogi samolotu pod Smoleńskiem stała się tragedią narodową, wyrażoną krzyżem ustawionym na Placu Zamkowym w Warszawie. Krzyż jest symbolem życia człowieka, jego zmartwychwstania i wiecznej nagrody wynikającej z dokonanego na nim odkupienia. Poprzez ten krzyż śmierć tych ludzi ukazuje się nam nie tylko jako skutek katastrofy samolotu, ale jako dopełnienie życia i przejście do wieczności jej ofiar. Krzyż, niegdyś znak hańby i poniżenia, stał się przedmiotem nadziei, że kiedyś nasz krzyż przemieni się w koronę zwycięstwa i wiecznej radości. Tam na wzgórzu wśród skał stary krzyż kiedyś stał, symbol hańby, cierpienia i mąk. Lecz ja kocham ten krzyż, gdzie mój Zbawca i Mistrz swym oprawcom się oddał do rąk. O jak cenię ja stary krzyż ten, w nim ratunek ludzkości jest dan. Gnę do niego, a w niebie ten krzyż na koronę zamieni mi Pan. Lot samolotu Tupolew 154, który rozpoczął się w Warszawie, a zakończył się śmiertelnie pod Smoleńskiem, może on być symbolem ludzkiego życia, które również gdzieś się rozpoczyna i kiedyś się kończy. Trwał on tylko ponad godzinę, był krótki, podobnie jak ludzkie życie jest krótkie, chociaż często liczone w dziesiątkach lat. Nie wiemy jeszcze oficjalnie, co działo się na pokładzie samolotu, ale wiemy, że wszystkich podróżujących połączył ten sam los. Podobnie jest z naszym życiem. Jest ono różne, bo dotyczy każdego z nas osobna, ale koniec mamy jednakowy.
Nie jesteśmy jednak w naszym życiu sami, bo jest ktoś, kto nas wiedzie prostą drogą do celu. O tym mówi nam kolejna pieśń. Jezus przez życie mnie wiedzie. Jezus przez życie mnie wiedzie, daje mi silne swe dłonie, kroczy przede mną na przedzie i drogę wskazuje mi wciąż. Jezus jest mym przyjacielem, Jezus jest obrońcą mym, Jezus jest mym Zbawicielem, zawsze chcę przebywać z Nim. Krzyża ciężkiego ramiona gniotły mu barki straszliwie, potem za grzechy me skonał, bym jeszcze zbawienie mógł mieć. Jezus jest mym przyjacielem, Jezus jest obrońcą mym, Jezus jest mym Zbawicielem, zawsze chcę przebywać z Nim. Katastrofa pod Smoleńskiem jest na pewno kolejną cywilną tragedią narodową, bowiem pochłonęła ona życie ludzi pełniących funkcje państwowe i społeczne. Wszelkie wydarzenia w historii Polski, opłacone życiem jej obywateli, wywoływały w narodzie nie tylko żałobę, ale również powszechne wezwanie do jedności. Ta jedność w myśleniu i działaniu umożliwiła narodowi polskiemu przetrwanie w sytuacjach, zdawałoby się, bez wyjścia. Rozbicie dzielnicowe, liczne klęski, rozbiory, okupacja niemiecka i komunistyczna zostały pokonane dzięki jedności narodowej. Po tragedii pod Smoleńskiem odezwały się głosy wzywające do tej jedności, bowiem jedność to moc, która zdolna jest zmienić oblicze ziemi. Abyśmy byli jedno, podajmy sobie ręce i niech się odmieni oblicze ziemi, tej ziemi. Patrzę na ptaki i liście polne, widzę, jak Ojcze troszczysz się o nie. Tylko my, ludzie, na Twojej ziemi nie potrafimy chlebem się dzielić. Abyśmy byli jedno, podajmy sobie Ręce, abyśmy byli razem i jedno mieli serce. Dzielmy się chlebem, dzielmy się niebem, niech się odmieni, niech się odmieni oblicze ziemi, tej ziemi. Polonia na całym świecie włączy się w obchodach pierwszej rocznicy tragedii pod Smoleńskiem. Chociaż śmierć tych 96 osób najbardziej odnosi się do ich rodzin, to jednak jest ona również odbierana jako kolejna tragedia narodu polskiego, bo przecież konkretne osoby straciły życie podczas pełnienia obowiązków wypływających z zajmowanych stanowisk. W 1816 roku Alojzy Feliński napisał słowa, a Jan Nepomucen Kraszewski skomponował muzykę do pieśni, która stała się polskim religijnym hymnem narodowym, w którym naród prosił Boga najpierw o przywrócenie wolności, a potem o błogosławieństwo dla wolnej Polski. Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały. I wszyscy przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie. Ty, któryś potem tknięty jej upadkiem wspierał walczących za najświętszą sprawę i chcąc świat cały mieć jej męstwa świadkiem, w nieszczęściach samych pomnażał jej sławę. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie.
Tragedia pod Smoleńskiem stała się kolejnym historycznym faktem w historii Polski. Pozostanie ona na zawsze w pamięci nie tylko w rodzinach najbliższych ofiarom, ale także w pamięci wszystkich Polaków. 10 kwietnia 2010 roku 96 osób podjęło się dzieła rangi państwowej, uczestniczenia w imieniu narodu polskiego, polskich oficerów i wszystkich zamordowanych przez okupanta sowieckiego w Katyniu. Swoją misję opłacili życiem. Byli tu ludzie w różnym wieku i zajmowali różne stanowiska. Byli obywatelami tego samego narodu, niezwykle ciężko doświadczonego w swej historii, przeznaczonego do wymazania z mapy Europy. Przetrwaliśmy dzięki jedności w wierze w nieśmiertelność Polski, co wyrażają słowa polskiego hymnu narodowego. Ojcowie nasi walczyli na różnych frontach, poza granicami ojczyzny, pod hasłem za wolność naszą i waszą. Ofiara ich życia nie poszła na marne. Czcimy ich dzieło w pomnikach i w miejscach pamięci narodowej. Również my, Polacy w Michigan, pamiętamy ich wkład w budowę wolnej i niepodległej Polski.
Rozproszeni w całym świecie, gnani w obce wojny, zgromadziliśmy się dzisiaj w jedno kółko zbrojne. Marsz, marsz, Polonia, ty dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, ty dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie.
Na tym kończymy dzisiejszą medytację o tych, którzy odeszli, pełniąc misję narodową. Na pewno o nich nie zapomnimy. Dziękuję bardzo księdzu proboszczowi za umożliwienie mi wraz z Państwem przeżycia na nowo tej tragedii. Dziękuję wszystkim, którzy przygotowali to spotkanie. Dziękuję Państwu za przybycie.
I myślę, że jeśli ksiądz proboszcz się zgodzi, to będziemy mieli jeszcze niejedną okazję spotkać się, aby doświadczyć smutków i radości, rozważając wydarzenia w historii naszej ojczyzny, tak przebogatej w nieszczęścia i łzy. Na zakończenie naszego spotkania chciałbym przypomnieć, że 2 kwietnia minęła 6. rocznica śmierci wielkiego Polaka, papieża Jana Pawła II, który 1 maja ogłoszony będzie błogosławiony. Kochał on śpiewać i śpiewał przy każdej okazji. Jego najbardziej ukochana pieśń to Barka, której autorem jest nieżyjący już hiszpański ksiądz Cesareo Gabarrini. Oryginalny tytuł tej pieśni to Pescador de Hombre, czyli Łowca ludzi. Zaśpiewam tę pieśń po hiszpańsku, po angielsku i po polsku.
Tú has venido a la orilla, no has buscado ni sabios garibos, tan solo quieres que yo te siga. Señor, me has mirado las ojos, sonriendo has dicho mi nombre. En la buena he dejado mi barca, junto a ti buscaré otro mar.
Zaśpiewajmy po polsku.
Dziś wypłyniemy już razem, łowić serca na morzach dusz ludzkich, Twej prawdy siecią i słowem życia. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Po angielsku zaśpiewam, jak będzie okazja w przyszłości. Dziękuję bardzo. No było.